Ewelina Salwuk-Marko, portal Agrofoto. Jesteśmy dzisiaj w Kielcach, na jednych z największych targów w Polsce, targów rolniczych, na Agrotechu. Zapraszam do obejrzenia relacji z tych targów. Wybraliśmy kilka naprawdę bardzo ciekawych firm z ich ciekawą ofertą. Mam nadzieję, że spodobają się Państwu przygotowane przez nas filmiki. Filmików jest kilka, dlatego też zapraszam do obejrzenia tych filmików. Na dole w naszym kanale jest informacja z linkiem do kolejnych części.
Mirosław Wróbel, firma MERLO Polska. Jestem dyrektorem handlowym i członkiem zarządu firmy w Polsce. Jesteśmy firmą, która sprzedaje ładowarki teleskopowe włoskiej firmy marki MERLO. MERLO Polska jest częścią międzynarodowej organizacji i działania firm na wielu, wielu krajach. Jeśli chodzi o produkty, które przedstawiamy na naszym stoisku, są to ładowarki rolnicze z zastosowaniem do gospodarstw od najmniejszych do największych, a także maszyny, które mogą pracować w branży przemysłowo-komunalnej. Największą popularnością cieszą się maszyny jednocześnie najtańsze i takie, które są najprostsze w obsłudze. Maszyny o udźwigu pomiędzy 2,5 a 3,5 tony, z wysokością podnoszenia pomiędzy 5,5 a 7 metrów.
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Doliński, reprezentuję firmę AGROSIMEX. Firma mieści się w okolicach Grójca, jest to firma typowo rolnicza, sadownicza, także z pogranicza właśnie branży rolniczej.
Co dzisiaj możemy znaleźć na Waszym stoisku? Widzę bardzo duże zainteresowanie.
Zainteresowanie jest dosyć ogromne. Możemy znaleźć w sumie wszystko, co jest związane z produkcją rolniczą, czyli warzywa, czyli zboża, czyli sady. Także rolnicy pytają się ogólnie o nawozy, pytają się o aplikatory, pytają się o odżywki, także jest dosyć ciekawe zainteresowanie.
Witam, nazywam się Arkadiusz Antochów, reprezentuję firmę handlową LUPUS z Ciechanowa. Główną działalnością firmy jest eksport żywności do Rosji oraz import maszyn rolniczych do Polski z tamtego kraju. Głównym segmentem takiej działalności oraz firmą, którą promujemy z tytułu tych maszyn, jest firma Rostselmash. Tak jak Państwo widzicie, tutaj prezentujemy szereg kombajnów oraz paszowych oraz zbożowych i innych maszyn towarzyszących.
Co dzisiaj cieszy się największą popularnością? Pewnie ten kombajn. Jakie pytania odnośnie tej maszyny zadawane są dzisiaj na Waszym stoisku? Dzisiaj czy wczoraj?
Rzeczywiście największą popularnością i jednocześnie takim sztandarowym produktem, którym promujemy, jest kombajn, przed którym stoimy, jest to maszyna Vector 420.
Głównymi zapytaniami od klientów, jakie kierują do nas, to przede wszystkim wydajność tej maszyny. Wiadomo, no bardzo istotna jest teraz cena, awaryjność, serwis, no i czas, w którym moglibyśmy ewentualnie taką maszynę klientom dostarczyć.
Nazywam się Ireneusz Dobrowolski, reprezentuję firmę KUHN Maszyny Rolnicze, która jest obecnie największym producentem maszyn zawieszanych i ciągnionych na świecie. Firma KUHN jest dużym producentem, produkuje praktycznie wszystkie maszyny potrzebne do uprawy, bądź nawożenia, bądź siewu, czy w uprawie roślin zielonkowych. Także nasza oferta jest bardzo szeroka, ale największym, myślę, zainteresowaniem na targach kieleckich cieszą się jednak maszyny uprawowe.
Dzień dobry, Cezary Papaj, Bank Spółdzielczy w Kielcach. Nasza firma zajmuje się w pełni finansowaniem rolnictwa, stąd nasza obecność właśnie na targach AgroTech. Finansujemy zarówno podstawowe bieżące potrzeby w rolnictwie, jak i potrzeby inwestycyjne. Zapewniamy atrakcyjne lokaty oraz bezpieczne i wygodne rachunki z pełną bankowością elektroniczną i dostępem biometrycznym do rachunków.
Co sprowadza Państwa firmę na targi w Kielcach?
Jesteśmy tutaj, aby móc sprostać oczekiwaniom rolników w finansowaniu prężnie rozwijającej się branży w województwie świętokrzyskim, ale myślę, że nie tylko. Tak? Liczymy na to, że nasza oferta znacznie pomoże i przybliży rolnictwu w dalszym rozwoju. Dziękuję.
Ewelina Salwuk-Marko, portal Agrofoto. Dziękujemy za obejrzenie relacji z targów w Kielcach AgroTech. Chłopaki, podobało się?
Bardzo się podobało.
Jesteśmy zadowoleni z bardzo dużej ilości ludzi, którzy odwiedzili te targi. Myślimy, że w przyszłości to przyniesie jakoś, przełoży się na dużą sprzedaż poszczególnych dealerów. No, myślę, że tak.
Kolega jeszcze coś powie?
Tak, bardzo fajne targi. Dziękujemy.
Dziękujemy!